Cześć, tu Natalka Dzisiaj pokażemy Wam Stare Miasto we Wrocławiu z perspektywy dzieci.
I Kuba.
Najlepsza zabawa to kupienie sobie mapki do krasnali i szukać krasnali. My akurat znaleźliśmy tutaj trzy małe.
Mapkę kupicie w em, punkcie turystycznym za dziesięć złotych.
I dodatkowo będą naklejki, gdzie będziecie naklejali, jakie znaleźliście krasnale. Idziemy dalej szukać, chodźcie z nami.
No niestety, chyba go nie mam.
Kureczka.
A nie nakleiliśmy go jeszcze?
O, jak dalej nie nakleiliśmy!
Jest.
Bo, bo już widzieliśmy.
Mhm.
Fajne jest to, że mapka nas prowadzi po najfajniejszych atrakcjach i znajdujemy krasnala, a potem wchodzimy i oglądamy ładne miejsca. Obczajcie, ci koleżki ym, kradną słodycze z cukierni. Zobaczcie, tu jest śpiochel. On miał pilnować wejścia do, do świata krasnalów, ale mu się przysnęło.
W niektórych miejscach możecie zebrać pieczątki.
Gdzie mapeczka?
To jest obieży smak. Zobaczcie, jak się najadł. <laughs> E, mamy już.
Tutaj są duże drzwi do banku, a tutaj małe drzwi do banku dla krasnoludków.
Właśnie skończyliśmy zwiedzać Wrocław w poszukiwaniu z krasnalami. To jest nawet fajne, bo dzięki temu zwiedziliśmy dość sporą część Wrocławia. Więc polecamy, a tym bardziej, że dzieci się nie nudzą, dzieci zapominają, że nogi je bolą i to jest fajne. Każdy krasnal jest opisany, każdy krasnal ma swoją nazwę i możecie się dowiedzieć dużo rzeczy o nich i o miejscach, w których stoją.
Ten, kto wymyślił zwiedzanie Starego Miasta z poszukiwaniem krasnali, powinien dostać naprawdę wielką premię, bo to świetny pomysł.
Chyba jeszcze nigdy tak chętnie nie zwiedzałem Starego Miasta. Przejdźmy do podsumowania. Poziom trudności. Niektóre krasnale się, się naprawdę dobrze pochowały i ciężko było je znaleźć, więc cztery gwiazdki dla mnie i, i trzy dla Natki.
Zmęczenie chodzenia było sporo, ale za to zobaczyliśmy większość Starego Miasta. Cztery gwiazdki dla mnie i pięć dla Kuby.
Zainteresowanie. To było super. Chciałbym jeszcze szukać tych krasnali, ale mapka nam się skończyła. Więc po pięć gwiazdek dla mnie i pięć dla Natki.
Cena. Jak za dziesięć złotych to to idealna atrakcja. Naprawdę super. Więc dlatego jedna gwiazdka. Jak za dziesięć złotych to to idealna atrakcja. Naprawdę super. Polecamy.
<laughs> Zapomniała o gwiazdce.
Ja mówię, je, ja mówię, już skończyłam, a ty, a gwiazdka? <laughs>
Zapomniała o gwiazdce!